Miał pełne prawo je ujawnić. Nie złamał żadnego przepisu.
Mogę powtórzyć, że pani prokurator zachowuje się jak socjopatka. Nie, bynajmniej.
Nasza mądrość narodowa mówi też, jak trwoga, to do Boga. Pragnę właśnie odmówić tą modlitwę. Bez Pana Boga my nie damy rady tak naprawdę.
Wesprzeć Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej w rządach Prawa i Sprawiedliwości, który odtajnił zbrodnicze plany oddania połowy Polski Rosjanom. Plany, które sformułował rząd Tuska.
Mariusz Błaszczak w prokuraturze wreszcie usłyszał długo czekające na niego zarzuty zdrady. Chodzi o odtajnienie planów obrony własnego kraju tylko w imię partykularnego zysku PiS. Ten sam Błaszczak dziś doczekał się owacji na stojąco, bo pisowcy na czele z Kaczyńskim są dumni z tego, że w ich szeregach jest po prostu zdrajca. Kaczyński dziś próbował stawiać się w roli sędziego i wydał wyrok. Błaszczak niewinny w rytm oklasku pisowskiej gawiedzi. Także dzisiaj Kanthak brnie w zaparte i na terenie Sejmu ostentacyjnie patrząc w kamerę znów nazywa prokurator Wrzosek, tu cytat, socjopatką. Choć nie daje o sobie zapomnieć, długo jej u nas nie było. O kim mowa? Mowa o posłance Kurowskiej, która oczekuje z niebowstąpienia na ten nasz polski padł. Kurowska uważa, że tylko w ten sposób pisowcy mogą wybrać wybory, a wsparcie z góry, szczególnie dziś, jest bardzo potrzebne pisowskiemu zdrajcy. No to na koniec Sasin także bierze udział w nagonce na Donalda Tuska i nazywa zdrajcę pisowskim bohaterem. Sasin przyjechał po to, by nagrać propagandową rolkę o tym, jak bardzo Błaszczak jest maltretowany przez prokuraturę, choć jest zwykłym, powtórzmy to raz jeszcze, zdrajcą, bo zdradził tajemnicę państwową. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Oczywiście, żeby tradycji stało się zadość, na początku moja serdeczna prośba do Państwa to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole, i o to, by napisać komentarz, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać z naszymi informacjami do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. A my startujemy dziś od tematu dnia, czyli Mariusz Błaszczak w prokuraturze usłyszał dziś zarzuty zdrady w związku z ujawnieniem, nielegalnie oczywiście, tajemnicy państwowej. Cofnijmy się o kilka miesięcy i przypomnijmy sobie, na czym to polegało. Błaszczak po to, by straszyć Polaków rzekomym zagrożeniem bezpieczeństwa, naszego kraju przez rząd Donalda Tuska. Stwierdził, że idealnym pomysłem będzie w czasie, gdy nasz kraj jest inwigilowany przez Rosjan, pokazać, w jaki sposób Polska miała odpierać atak ze wschodu. Jest to oczywiście tajemnica ściśle tajna i choć historyczna, nie była odtajniona, bo to on się tego dopuścił. No i dziś stawił się w prokuraturze, by za to odpowiedzieć. Nie był sam, bo w rytm tego zdradzieckiego bełkotu klaskali i tuptali nóżkami ogłupieni wyborcy, którzy przyszli na ten spęd, na ten protest, jak go nazywają, z odpowiednimi, no właśnie, takimi transparentami. Proszę posłuchać, jak Kaczyński dziś ad hoc stawia się w roli sędziego i uzurpuje sobie prawo do orzekania o tym, kto jest, a kto nie jest winny.
Miał pełne prawo je ujawnić. Nie złamał żadnego przepisu.
Co tu dużo mówić, my o sprawie Błaszczaka Państwu opowiadaliśmy już kilkunastokrotnie. Jest to oczywiście zwykły zdrajca, człowiek, który był gotowy dla zysku partii czy dla jakiegoś minimalnego skoku w sondażach przed wyborami październikowymi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku położyć na szali dobro bezpieczeństwa Polek i Polaków, a także mając świadomość zagrożeń ze wschodu ujawniać tak ściśle tajne tajemnice. No dziś za to musi beknąć. Dodajmy, że mecenas Giertych sam mówi, iż kara pięciu lat bezwzględnego pozbawienia wolności byłaby adekwatna, to jednak kodeks karny w tej kwestii przewiduje znacznie wyższe sankcje. Jak Państwo oceniacie wypowiedź Kaczyńskiego, ale też działanie prokuratury w kontekście zdrady Błaszczaka, jak i samego Błaszczaka, zachęcam do komentowania. Temat numer dwa. Dzisiaj to Kanthak brnie w zaparte po tym, gdy z ozdobą ostentacyjnie atakował prokurator Ewę Wrzosek. Wszystko to nagrały kamery, a Państwo na naszym kanale widzieliście całą tą sytuację niejako zza kulis. I nie łudźcie się, że w pisowskich głowach, czy w tych rzekomo otwartych sercach przepełnionych katowartościami zrodziła się jakaś refleksja. Nie tylko się nie zrodziła, ale zrodził się kolejny patent na to, w jaki sposób znów usłyszeć zarzuty, na przykład z artykułu dwieście dwanaście.
Pewnej osoby, który...
To nie była prywatna rozmowa.
To była prywatna rozmowa.
Nie.
To była prywatna rozmowa.
Poseł, poseł jest w sytuacji publicznej.
Tak, przystają. Potwierdzam i jakby mogę powtórzyć, że pani prokurator zachowuje się jak socjopatka. Nie, bynajmniej.
To są ci właśnie bojni ludzie, którzy mówią o miłości do bliźniego, szanuj bliźniego jak siebie samego. Kim ty, Kanthak, jesteś, żeby wydawać tego typu wyroki lub orzeczenia? Czy skończyłeś jakieś studia lekarskie? Czy pani Wrzosek była u ciebie na badaniach? Czy masz jakiekolwiek prawa do wykonywania zawodu lekarza? Na jakiej podstawie szerzysz takie kłamstwa i rzucasz kalumnię w kierunku niewinnej prokurator Wrzosek, która wykonywała sumiennie swoje obowiązki i dziś za to jest przez was szykanowana?
Kim ty jesteś? To, że w partii macie zero, to wiemy od dawna. Jednak dołączyłeś do grona ludzi, których śmiało można określać, przynajmniej z politycznego punktu widzenia, zerem, ale absolutnym. A co Państwo sądzicie o Kanthaku i o jego kalumniach, które rzuca w kierunku niewinnych ludzi? Zachęcam do komentowania. Temat numer trzy dzisiaj to w Kurowska. Tak, mi też, może Państwo również, bo to w komentarzach nieraz widać, myli się ona z Wojciechowską, no to ten sam poziom żenady, więc myślę, że na tej płaszczyźnie nikt nie ma wątpliwości, że te panie licują ze sobą niczym puzzle układane na stole. Pani Kurowska stwierdziła, że skoro Nawrockiemu spada, skoro Błaszczak ma zarzuty, skoro liczba posłów PiS zmniejsza się, bo trafiają do aresztów i słusznie, to należy przebłagać, uciekać się do wsparcia z góry. Zanim sobie to skomentujemy, zobaczcie Państwo, jak wyglądają Himalaje hipokryzji, obłudy i zakłamania w wykonaniu partyjnych aparatczyków.
Nasza mądrość narodowa mówi też, jak trwoga, to do Boga. Kochani, my tymi mądrościami naszymi, które nasze pokolenia wypracowały od wieków, musimy żyć i musimy je wcielać w życie. Dlatego dzisiaj pragnę właśnie odmówić tą modlitwę, bo bez Pana Boga my nie damy rady tak naprawdę. My tylko z Panem Bogiem zwyciężymy. I tak było zawsze, że gdy trzymaliśmy się blisko Pana Boga, to zwyciężaliśmy. Gdy odchodziliśmy, niestety były te wielkie nasze upadki czy kryzysy.
Oj, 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 ja również pewnie jak większość z Was łapiecie się za głowę. Czujecie Państwo tych ludzi? Ja mam świadomość tego, że dla dużej części Polaków wiara może być tematem bardzo ważnym. Jednak co skłania ludzi, którzy idą na sztandarach z tą właśnie okolicznością i wykorzystują ją po to, by bronić przestępców? Pamiętacie pewnie Państwo protesty słynnego Salcesona, jaki cyrk, jaka chucpa miała miejsce tam przed schodami, czyli przed gruzem smoleńskim. No cały czas ta symbolika jest wykorzystywana. Zadaję sobie pytanie, jak muszą czuć się ludzie, którzy szczerze wierzą i mają takie prawo, gdy widzą, że to, co dla nich jest ważne, to, co wyznają od wielu, wielu lat, jakiś brudas polityk bierze w łapska i wyciera sobie, nawet nie swoją, tylko wyciera twarz przestępcy, tylko po to, by ugrać coś politycznie, a później otwieramy szczujnię i widzimy te same symbole stojące obok czapeczki maga, czapeczki gościa, który z braku bezpieczeństwa Europy, z odejścia od wspólnych wartości uczynił sobie chleb powszedni. Zadaję to pytanie Państwu. Ja na nie wciąż szukam odpowiedzi. Może Państwo coś o tym więcej myślicie lub macie jakieś inne zdanie. Zachęcam do komentowania, bo nie mieści mi się w głowie, jak można obronie przestępcy, bandziorów, złodziei, oszustów, zdrajców własnej ojczyzny wykorzystywać tego typu narracje. No być może jest jakaś część ludzi ograniczona, która łyka to jak pelikany, przyjmując, że skoro oni z tymi wartościami ich bronią, to na pewno ten u góry jest po ich, a nie po naszej stronie. Zachęcam do komentowania. Temat numer cztery, dzisiaj wyjątkowo, no to kontynuacja tematu numer jeden, czyli wsparcie dla mm, zdrajcy przed budynkiem prokuratury. Uciemiężony Sasin przyjechał kilkaset kilometrów po to, by wyrazić swoją solidarność? Nie. Po to, by nagrać, co przyznał na początku, propagandową rolkę, by wyborcy z jego okręgu, sympatyzujący z Błaszczakiem, widzieli, że ich poseł coś robi. Panowie, może zamiast nieróbstwa i kariery influencerów wzięlibyście się chociaż za głosowanie, bo frekwencja naprawdę niska, a piszemy o niej w checkpress kropka p l.
Jesteśmy tutaj pod prokuraturą wojskową w Warszawie, aby wesprzeć Mariusza Błaszczaka, ministra obrony narodowej w rządach Prawa i Sprawiedliwości, który odtajnił zbrodnicze plany oddania połowy Polski Rosjanom, plany, które sformułował rząd Tuska. Dzisiaj jest za to prześladowany. My, którzy reprezentujemy Polaków mieszkających na Podlasiu, w Polsce Wschodniej, szczególnie przeciwko temu protestujemy. Mówimy dość, dość prześladowania polskich patriotów. Każdy uczciwy Polak dzisiaj jest z Mariuszem Błaszczakiem.
Gdy na Podlasiu miało być wojsko rosyjskie, oddana Polska, ta część Polski, to ja przypominam sobie odpowieści mojego taty, moich sąsiadów z czasów roku trzydziestego dziewiątego, czterdziestego, ale też czasów powojennych. Co robili Sowieci, a co robili Ruscy na naszym terenie. Ta pamięć pozostała w naszych mieszkańcach i szczególnie dla nas ważne jest, żeby polskie wojsko broniło polskiej granicy, broniło od każdego skrawka Polski. Nie możemy oddać tej części Polski, nie możemy nie bronić Mariusza Błaszczaka, bo on postawił tamę przeciwko rosyjskiej agresji na Polskę.
Murem za Mariuszem Błaszczakiem.
No dobrze, i dobrnęliśmy do końca. Celowo mówię o dobrnięciu, bo spotkania z Państwem są przyjemnością, jednak gdy mówimy o tego typu kalibrze zdrady, nadużyć, to również i mnie zbiera na ten odruch niezbyt przyjemny, na refluksję, tak to nazwijmy, ponieważ staram się zrozumieć hipokryzję tych ludzi, opisując ją codziennie. Staram się pojąć mechanizmy, jakie w ich głowach zachodzą. Jednak każdego dnia przekonuję się, że to nie jest już kwestia, choć też i głównie deficytów intelektualnych, ale jest to kwestia wyrachowanego, cynicznego, podłego, bandyckiego, kalkulowanego tylko na polityczny zysk kosztem dobrej ojczyzny i polaryzacji społeczeństwa. To są rzeczy, którymi oni się kierują, niczym innym. Słowo wartości jest dla nich pojęciem niejako z obcej galaktyki. Zachęcam do komentowania, klikania łapek w górę, ale najważniejsze, to nie koniec do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki waszej subskrypcji my go rozwijamy, a państwo razem z nami tworzycie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości.
Zachęcam też do zakładania konta na naszym portalu checkpress kropka p l. Jak już wiecie, w miniony poniedziałek przeszedł on gruntowne zmiany, wizualne również, redakcyjne także. Mamy mnóstwo funkcji na checkpress kropka p l. Każda i każdy z Was może założyć swój profil, klikając plusik u góry na telefonie, czy na tablecie lub na komputerze i zakładając swój profil macie Państwo możliwość pisania o wszystkim, o tym, co leży Wam na sercach i te wszystkie teksty o Waszych problemach, rozterkach czy przekupstwach prawacko-mafijnych w Waszym regionie trafiają tego samego dnia na naszą główną stronę checkpress kropka p l. Zachęcam do logowania się. Mam nadzieję, że nasza grupa będzie większa o kolejnych, kolejnych świadomych ludzi. Mamy już ponad stu sześćdziesięciu autorów. Dobijmy do dwustu, a później do, do, do tysiąca i wspólnie obalajmy kłamstwa i dziadostwo pisowskiej mafii. Adam Bysiek, dziękuję za dzisiaj. Zapraszam też na, zapraszam też na naszego Facebooka. Można kliknąć lubię to i dołączyć do grupy checkpress kropka p l, do grupy zamkniętej, bo wolnej od pisowskich troli i pisowskiego badziewia. Dobrego i spokojnego dnia. Zapraszam na jutro punktualnie po godzinie dwunastej trzydzieści. Trzymajcie się, smacznej kawy, przyjemnego, słonecznego, ciepłego, wszak wiosna, a więc dodam wiosennego weekendu. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.